Cześć. Yy, dzisiaj jest w takim innym stylu, bo yy, nagrywam z lalką Monster High i w ogóle yy, chciałam wam powiedzieć, że będę na moim kanale nagrywała yy, kucyki, pet shopy, yy, Ever After High yy, i Monster High. I właśnie niedługo będzie ten, yy, niedługo zrobię serial o Monster High. To będzie się działo w szkole, yy, w szkole zeszytem, o. Nie mam takiego prawdziwego, więc zrobię. Na początku moje filmiki nie muszą być, znaczy nie będą profesjonalne, to wiem na stówę. Yy, nazwę tę zmienię. Nie będzie ten, nie będzie tęczowa Rainbow Dash T M, tylko yy, sprawdzę, bo być może yy, będę się nazywała Wideo T V. Wideo z T V. Czy jakoś tak. Wideo chyba. No, Wideo T V chyba się będę nazywała i wtedy nie będzie, że tęczowa Rarity, że to kucyk, a nagrywam, a nagrywam yy, Monster High. I tak samo yy, no mam yy, no siedem lalek Monster High, więc na pewno mi się uda. No, no i no nie wiem co powiedzieć, to będzie bardzo krótkie info numer trzy. Nie będę robiła, że na przykład M H, info i tak dalej, tylko ogólnie info czy coś, bo lalek Ever After High nie mam, czyli na razie nie będzie lalek Ever After High. No, kucyki na pewno, może nawet będę takimi małymi figurkami, za chwilę pokażę. No, na przykład takie. O, akurat wzięło mi się w ręce Flower Wishes. Takimi małymi, albo nawet Equestria Girls. No, no to ja już kończę. Jakby były jakieś pytania, no to chciałabym, żebyście napisali w komentarzach, więc pa!